Dzień dobry, dzień dobry. Po prostu po polsku. I dzisiaj będziemy mieli słowo zarządzanie. Inspiracją tego odcinka jest profesor Jerzy Bralczyk i genialna książka Mój język prywatny. We wspomnieniach o zarządzaniu profesor pisze coś takiego. Bywałem i czasem jeszcze bywam szefem, kierownikiem zakładu, dyrektorem instytutu, dziekanem wydziału, naczelnym redaktorem pisma. Zawsze wydawało mi się to dziwne, a nawet trochę zabawne, co nie znaczy, że nie próbowałem być szefem prawdziwym, ale wszystkie komunikacyjne sytuacje, które z szefowania wynikały, zwłaszcza tytuły, jawiły mi się zwykle jako coś w rodzaju gry. Jako podwładny jakoś tej gry nie czułem i nie czuję. I tu muszę się z panem profesorem zgodzić, bo te gry i gierki, które towarzyszą nam w różnych organizacjach, hmm, a ty? Jak ty się czujesz? Czy jesteś dobrym graczem? Czy może wolisz świat, w którym nie byłoby gier w zarządzanie? Samo słowo zarządzanie w słownikach języka polskiego nie ma osobnego hasła. Pojawia się raczej jako forma rzeczownikowa czasownika zarządzać. Ale oprócz zarządzania mamy też słowo zarządzenie. I tutaj już mamy to określenie jako rodzaj ważnego pisma, rodzaj dokumentu. Zarządzenia wydają ci, którzy mają władzę, ludzie i instytucje. Ale czy zarządzanie wszystkim, które teraz nas otacza, jest zrozumiałe dla nas? Czasem zarzucamy ludziom, że czegoś nie rozumieją, bo nie mają dobrego wykształcenia, nie przeczytali za dużo książek, nie wgryźli się w temat. Ale tutaj sami usłyszycie, że czasem słowa budzą mieszane uczucia, nawet u osoby, która całe swoje życie poświęciła wgryzaniu się w znaczenie języka i w dobre używanie języka polskiego. A zatem, gdy profesor brał do ręki gazety i czytał na przykład oferty pracy albo propozycje i programy szkoleń, poradniki i podręczniki sukcesu, zaglądał do różnych tekstów, które ilustrowały aktywny i asertywny stosunek do życia, to co krok znajdował słowo zarządzanie. Pojawiało się zarządzanie sprzedażą, które było dla niego zrozumiałe, bo uznawał, że ktoś musi zarządzać tak istotnym działem firmy, kierować wszystkimi czynnościami związanymi ze sprzedawaniem. Gdy czytał o zarządzaniu projektem, to przy dobrej woli było też dla niego zrozumiałe, Projekt tu to zapewne skrótowe określenie pracy przy realizacji jakiegoś zamierzenia, jak pisze profesor. Zarządzanie produktem budziło w nim już wątpliwości, bo jak się zarządza czymś, co się produkuje lub wyprodukowało i jak zarządzać możemy raczej jakimiś działaniami lub ludźmi, ale czy wszystkimi ludźmi? Czy mogę zarządzać ludźmi niezależnymi ode mnie, a zwłaszcza tymi, od których sam jestem zależny? A tymczasem pojawiło się kolejne zarządzanie, zarządzanie klientem. I jak żartuje profesor, gdyby to było przed laty, uznałbym, że to szczera manifestacja stosunku cynicznego rozdawcy dóbr do bezbronnego klienta. Ale dziś wyjątkowej przykrości profesor doznawał, gdy słyszał o zarządzaniu zasobami ludzkimi, bo nie był w stanie zaakceptować tej emocjonalnej strony, kiedy traktujemy kogoś, naszego bliźniego, jak przedmiot. Niektóre zarządzania według niego świadczą też o naszej nadmiernej pysze. Protestował między innymi przeciwko zarządzaniu wiedzą, bo wiedza może i powinna nam służyć. Możemy jej używać do różnych celów, dobrych i złych. Może to być nie tylko nasza własna wiedza, lecz też wiedza innych. Ale jak możemy nią zarządzać? Przejawem pychy, bardzo niestosownej w jego odczuciu, to sformułowanie zarzadzanieczasem. Profesor, jak pisze, wie coś o tym, bo próbował wielokrotnie stać się panem albo chociaż partnerem własnego czasu, ale uznał, że to niemożliwe. To czas zarządza nami i to bezwzględnie. A już za bardzo ryzykowne uznał sformułowanie lubiane przez ubezpieczycieli, czyli zarządzanie ryzykiem. A z Twojej perspektywy zarządzanie, z czym Ci się kojarzy? I czy uważasz, że zarządzać można wszystkim, czyli czasem, ludźmi, ryzykiem? Czy może jednak nie jesteśmy w stanie skontrolować wszystkiego i to zarządzanie jest jedynie iluzją, która ma nam zapewnić święty spokój? Dziękuję Ci bardzo. Do zobaczenia, a raczej do usłyszenia następnym razem.